W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy nad jezioro Garda. Jedziemy z miejscowości Spiazza do Cascata Varone, do pięknego wodospadu. Jadąc malowniczą drogą widzimy ogromne plantacje winogron. Z tych winogron powstają znakomite wina, m.in. Bardolino i takie szczepy jak Corvina, Rondinella, Molinara, Rossignola, Barbera, Sangiovese, Garganega i wiele o charakterze ściśle regionalnym. Oczywiście jak wina, to i grappy. Po jednej i po drugiej stronie drogi znajdują się hektary winorośli i dziesiątki winnic. Wszystkie mają jeden cel – wyprodukować najlepsze wino Santo. Jeśli odwiedzicie okolice jeziora Garda i chcecie skojarzyć ją z jednym z rodzajów wina, które potem byście mogli kupić na pamiątkę lub dla bliskich, to jest to właśnie słodkie, likierowane wino Santo. Oprócz rozległych wzgórz z winoroślami, to co intryguje turystów najbardziej, to zwykle tajemnicze piwnice z dziesiątkami beczek, w których dojrzewa długo wyczekiwane wino. Święte wino, wino Santo.
Albo żeby użyć pełnej nazwy, Vino Santo Trentino DOC. Zostało umieszczone na liście dziedzictwa Slow Food jako produkt regionalny. Vino Santo to słodkie, likierowane wino wytwarzane ze szczepu winogron Nosiola. Niezwykły jest sposób, a może raczej czas wyrabiania wina. Po zbiorach winogrona suszą się przez pół roku i dopiero po tym czasie są zgniatane. Dokładnie w poprzedzający Wielkanoc Wielki Tydzień. Następnie w małych beczkach odbywa się długi proces fermentacji, w wyniku czego otrzymujemy w końcu Vino Santo Trentino DOC. Vino Santo Trentino dawniej uważane było za lekarstwo dla niepełnosprawnych, a to za sprawą wyjątkowej jakości winogron, z których są produkowane. Tylko Nosiola są w stanie wytrzymać tak długi proces suszenia. Dziś niestety lokalne szczepy często są zastępowane popularniejszymi i łatwiejszymi w obróbce, ale pozostało kilku pasjonatów, którzy od pokoleń zajmują się świętym winem.
Dojeżdżamy do jeziora Garda. Stąd już bardzo blisko do celu naszej podróży, do Cascata Varone, cudownych wodospadów. W okolicy Riva del Garda jest bardzo trudny teren do uprawy winorośli. Wymaga finezyjnego ułożenia winnic. Różane krzewy dodają im jeszcze uroku, ale spełniają też ważną funkcję. Są dla ogrodników swoistym sygnalizatorem, że trzeba szybko reagować, zanim mączniak zniszczy winorośle. Na tak stromych stokach mamy raczej do czynienia z ręczną pracą niż ze specjalistycznymi maszynami do obsługi winnicy. Te malowniczo położone winnice, otoczone gajami oliwnymi, to charakterystyczne elementy tutejszego krajobrazu. Śródziemnomorski klimat jest idealnym środowiskiem do uprawy różnych gatunków winorośli. Wystarczy wstąpić do dobrej piwniczki z winami, by przekonać się o wielkości rodzajów win tu produkowanych.
Bardzo szybko minęła nam ta podróż. Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.